Rok 1978. Jose Martinez ma 16 lat. Prowadzi spokojne życie na ranczu w Kalifornii, aż pewnego dnia jego siostra Cecylia prosi go o przysługę.
She went and told me, hey, bro, can you take me to Indio to meet this guy? I said, sure, sister, why not? And I took my sister to this little house to find her super friend. Well, I didn't feel comfortable going inside with her.
Kilka godzin później Martinez zostaje ostatnią osobą, która widziała ją żywą.
First, they found her car, and then they found her body.
Gdy tylko odnaleziono jej ciało, w Martinezie coś pęka i postanawia zająć się tym sam.
I didn't want to give the full explanation because I want to get them. I didn't want the cops to find them. I want to find them myself.
Niedługo po tych słowach Jose dokonuje czynu, który będzie towarzyszył mu do końca życia.
We went to this little house. We broke in there, and we find one, I shot him.
Zaraz po tym zabija dwie kolejne osoby, które akurat też są w domu.
There was a dish next to the house, and I buried it. Why would they have proper burial? Let the worm eat them.
To miała być tylko zemsta, a był to dopiero początek bezwzględnej legendy.
Could you tell us how many people you killed?
About 36 people. You can't imagine what people have told me when they hired me to go and kill a person for them. After I get paid, they told me, you know what, Martinez? I feel a weight have lifted from my heart.
Jednak co doprowadziło do takiego stanu? Jakim cudem tak niewinnie wyglądający człowiek popełnił tyle zbrodni? Jose urodził się w 1962 roku w Kalifornii, jednak większość swojego dzieciństwa spędził w Meksyku.
After I learned to walk and talk, we moved to Cosala, Sinaloa. Okay, we came back when I was about 11 years old.
Po powrocie do Kalifornii ojczym Martineza nie tylko organizuje robotników do winnic, ale handluje też heroiną. A Martinez już w wieku 14 lat za pomocą autobusu przewozi swoją pierwszą paczkę narkotyków. Niestety w 1977 roku dochodzi do nalotu, podczas którego policja konfiskuje heroinę i broń za niemal 2,5 miliona dolarów. Ojczym Martineza trafia za kratki, a parę miesięcy później dzieje się coś o wiele gorszego. Coś, co kompletnie odmienia jego życie.
At that time, that's when my sister got murdered.
David Badola, tak nazywał się człowiek, który według kolegi Martineza zgwałcił jego siostrę Cecylię. Martinez odnajduje go i strzela za $500. To jego pierwszy raz, gdy zabija za pieniądze.
W 1982 roku pojawia się pan X, członek meksykańskiego kartelu, dla którego Martinez niemal od razu zaczyna pracować. Zlecenia nie zawsze są brutalne, czasem chodzi tylko o spłatę długów. Jednak sprawa wygląda nieco inaczej, jeśli nie masz jak ich spłacić.
If you don't get my money in 30 minutes, I'm going to call my friend that is outside your house and he's going to shoot your family.
Martinez trafia za kratki kilka razy, ale nigdy za morderstwo. Jego nazwisko przewija się przez minimum 7 śledztw, a mimo to policja i tak nie łączy kropek. W 2006 roku Martinez leci do Florydy. Jego cel to Javier Huerta, który ukradł 10 kg kokainy wartej 170 tysięcy dolarów.
My friend told me I $170,000 on this guy. So I follow him.
Mijają zaledwie 3 dni, a Jose Martinez ma już cały plan.
I called Javier Huerta. He told me that you're a Missouri worker and I want you to come so you can get me an estimate price on my house. They got in, I locked the door. When I turned <laughs> out, I had my guns out. Motherfucker hit the floor, motherfucker. And this single one I tell you, he stole 10 kilos from cocaine from me. He said, no, it wasn't me. You don't get my money in 30 minutes, I'm going to call my friend that is outside your house and he's going to shoot your family.
Martinez dostaje pieniądze. 150 tysięcy dolarów, które wykopał prosto z ogródka Huerty. Mimo to i tak strzela. 8 kul, 2 ofiary. Ręce związuje im trytytkami, po czym odpala papierosa i wywozi pick-upem Huerty. Nie wie jednak, że ta sprawa jeszcze do niego wróci. I to w najmniej oczekiwanym momencie jego życia. Zaraz po robocie Martinez wraca na urodziny swojej wnuczki. Pomimo swej krwawej działalności ma jeszcze drugą, mniej mroczną stronę.
I will do anything for my family. I mean anything in my life. Whatever they want, I give them, okay?
Więc długo się nie zastanawiając, postanawia wydać wszystkie dopiero co zarobione pieniądze, aby ją uszczęśliwić.
I got her. I took her to Toys R Us, where a kid can be a kid. I told her, babe, because I love you with all my heart, me and you, we're going to walk in the store, and for 1 hour, you can pick whatever you want, okay? And I'm going to buy from you.
W 2009 roku Martinez dostaje zlecenie na Joaquina Barragana. Szybka robota za 8 tysięcy dolarów. Przynajmniej tak miało być. Co prawda, samo zabójstwo poszło sprawnie. Pozbył się Joaquina, przykrył go kocem, a ręce standardowo związał mu trytkami. Nie mija jednak nawet tydzień, a policja znajduje ciało, które łączy z człowiekiem o pseudonimie El Mano Negra, zabójcę znanego nam jako Jose Manuel Martinez. Śledczy nie mają żadnych konkretnych dowodów na to, że mógłby to być Jose, ale dostają cynk od kobiety, która miała mu pomóc w zabójstwie, więc i tak decydują się na ruch. Pukają do jego drzwi, a Martinez połyka kartę SIM. Wszystkie dowody, które mogły go obciążyć, znikają, więc szybko wychodzi.
Gdy wydaje się, że El Mano Negra jest już nietykalny, popełnia serię krytycznych błędów, które okażą się jego największymi, a zarazem ostatnimi. Jest rok 2013. Jose ma już 51 lat, a jego działalność znacząco zwalnia. Niemniej przez to, co nastąpi, będzie to nadzwyczaj ważny rok. Na tym etapie Jose już coraz częściej odwiedza córkę w Alabamie i spędza czas z wnuczkami. Odbiera je ze szkoły, gra z nimi w piłkę albo zabiera na długie spacery. Nieświadoma córka myśli, że jej ojciec to przemytnik ludzi. Nie wie jednak, że jest kimś znacznie gorszym. Pewnego dnia jeden z przyjaciół jej partnera, Jose Ruiz, zaczyna ją obrażać i mówi, że jest okropną matką. Niestety robi to przy jej ojcu, o czym nie miał bladego pojęcia. Po chwili namysłu Martinez hamuje emocje i podejmuje decyzję, ale nie działa od razu. Wraca do Kalifornii i czeka. Nie chce, aby ktokolwiek mógł połączyć to, co planuje z jego dłuższym pobytem.
I will do anything for my family. I mean anything, my life. Whatever they want, I give them. Okay? I give my life for you.
4 marzec 2013. Jose Manuel Martinez wraca do Alabamy i zabiera Romero, czyli partnera jego córki, oraz Ruiza na krótką wycieczkę. Postanawiają stanąć w odludnym miejscu, by rozprostować nogi. W tym momencie Martinez wysiada, wyjmuje broń i oddaje dwa strzały, mówiąc: kobieta, którą obraziłeś, to moja córka, synu. Romero jest świadkiem, ale milczy. Zbyt boi się Martineza. Nawet gdy zostaje zatrzymany jako podejrzany, ponieważ był ostatnią osobą, z którą widziano Ruiza, dalej milczy. Kilka tygodni później Jose jest w domu swojego syna w Kalifornii. Nagle słyszy pukanie do drzwi i zauważa policję. Jose myśli, że to przez zabójstwo Ruiza i że Romero sypnął, więc ucieka. Ale to pomyłka. Funkcjonariuszka Crystal Derrington przyszła w sprawie lokalnych kradzieży. Jednak przez niespodziewaną ucieczkę Martineza zostaje aresztowany. Przynajmniej tak miało być.
They could arrest Jose Martinez and hold him for being a felon in possession of a gun. And instead, he convinced them to let him go. And he offered to get them, get bad guns off the street. We have a lot of guns everywhere. Many of them are legal and many of them are illegal. And so the police were interested in kind of getting illegal guns. And Jose Martinez assisted them with this. They thought it was because he didn't want to get locked up.
Jednak nie chodziło tylko o broń. Martinez chciał mieć oko na to, czy ktoś coś o nim wie, a co ważniejsze, czy ktoś cokolwiek wiedział o serii jego przeszłych morderstw. Układ Martineza z policją ma się świetnie, ale następuje odkrycie, w którym nawet to może mu nie pomóc. Policja bada papierosa z puszki Mountain Dew, którego Martinez zostawił w samochodzie po zabójstwie Javiera Huerty na Florydzie. Był związany trytkami, więc policja łączy wszystkie nierozwiązane sprawy, w których użyto trytek.
Martinez używał ich niemal obsesyjnie. DNA i sposób zabójstw. Wszystkie morderstwa pasują do José Manuel Martineza. Tylko że to dalej było za mało. Nie było konkretnych dowodów. I to akurat w tym momencie Romero nie wytrzymuje. Ma dziecko i rodzinę. Nie chce iść siedzieć za zbrodnię, której nie popełnił, więc zgadza się mówić. 17 maja 2013 roku Martinez zostaje zatrzymany na granicy z Meksykiem. Nie pyta za co, pyta tylko, który stan. W samolocie prowadzący sprawę detektyw McWhorter rozmawia z nim o życiu, wojsku, a nawet jedzą razem pizzę. McWhorter nie spodziewa się, że dowie się czegokolwiek, a mimo to Martinez zaczyna mówić. Przyznaje się do morderstwa Ruiza, potem do zabójstw w Kalifornii i na Florydzie. Miejsce, broń, a nawet ilość strzałów. Następnego dnia Martinez prosi o spotkanie z policjantką z Tulare, Crystal Darrington. I właśnie wtedy przekazuje jej coś, czego nie spodziewał się nikt. Daje jej całą listę osób, które zabił.
It was a long list. I mean, Crystal Darrington said that she was just like frantically texting her bosses, like, oh my God, another one, and then like, I think the next day he's like, oh my gosh, I have another one.
Martinez przyznaje się do ponad 35 morderstw, które policja weryfikuje. Znaczna większość z nich się potwierdza, co jednak nie bardzo go martwi.
I know I'm going to get electric chair. I don't give a if I die tomorrow.
Jaka jest w ogóle kara za taką ilość morderstw? Za zabójstwo Ruiza 50 lat w Alabamie, za kolejne 9 zabójstw dożywocie w Kalifornii i 2 dodatkowe dożywocia na Florydzie. Ale to nie wszystko. Aktualnie mówi się nie o 35 zabójstwach, a o ponad 40, których dokonał Martinez. Dlaczego ciągnął to tak długo i co nim w ogóle kierowało? Czy Martinez czuje chociażby jakiekolwiek współczucie po czasie?
If I give a word and they don't listen, I think they're making fun of me. Once a thief, always a thief. Once a killer, always a killer.
You think?
See. <laughs>